Robisz klatę w poniedziałek, plecy w środę i nogi. No dobra, nóg dalej nie robisz. A potem dziwisz się, że mięśnie stoją w miejscu. Problem nie jest w tym, że nie dajesz z siebie wszystkiego, tylko w tym, że albo katujesz partię raz na tydzień, albo zasypujesz ją setkami serii. I to właśnie zabija twój progres. Dlatego dziś pogadamy o dwóch fundamentach. Pierwszy z nich to częstotliwość, czyli jak często w tygodniu trenujesz daną partię, a drugi objętość, czyli ile serii robisz na partię w skali tygodnia. Proste dwa słowa, ale to one decydują, czy rośniesz, czy tylko się męczysz. Obiecuję, po tym odcinku będziesz wiedział, dlaczego jedni robią progres, a inni dalej wyglądają jak w pierwszym miesiącu na siłowni. Częstotliwość to po prostu ile razy w tygodniu trenujesz daną partię. Niby banalne, ale to jeden z kluczowych elementów, który decyduje, czy w ogóle rośniesz. Dlaczego to takie ważne? Bo mięsień po treningu potrzebuje zwykle 48 do 72 godzin, żeby się zregenerować. Potem jest gotowy na kolejny bodziec. Jeśli go wtedy nie dostaje, progres zwalnia. To trochę jakbyś miał egzamin i uczył się tylko raz w tygodniu. Raczej ciężko liczyć na piątkę. Raz w tygodniu. Klasyczny split. Poniedziałek klata, wtorek plecy, środa barki, czwartek nogi. A potem już tylko Netflix, no bo kto by robił dwa razy tą samą partię, co nie? Fajne jest to, że możesz naprawdę zmasakrować jedną partię, ale efekt końcowy zwykle wygląda tak. Przez 2 dni masz ogromne zakwasy, a przez kolejne 5 dni mięsień czeka, aż w ogóle sobie o nim przypomnisz. Nie za efektywne. Dwa razy w tygodniu. Tutaj zaczyna robić się ciekawie. Mięsień dostaje bodziec, regeneruje się i zanim zapomnisz, że w ogóle istnieje, znowu go pobudzasz. To właśnie dlatego większość badań pokazuje, że dla naturali to optimum. Progres idzie, regeneracja ogarnia, a ty masz wrażenie, że naprawdę coś się dzieje. 3 razy w tygodniu. Jeszcze lepiej w wielu przypadkach, szczególnie dla mniejszych partii jak biceps czy barki. Tyle że tutaj musisz już uważać, żeby nie przesadzić z objętością. Inaczej zamiast progresu będziesz miał tylko wieczną pompę i poczucie, że trenujesz więcej niż Arnold w złotej erze. A co z 4, 5, a nawet 6 treningami na partię w tygodniu? Tak, są ludzie, którzy tak robią, głównie zawodowcy, genetyczne potwory albo osoby na wspomaganiu. Da się, ale to już skrajne przypadki. Dla większości z nas to szybka droga do przemęczenia, a nie nabitej klaty i pleców jak lotnisko. Dla 99% naturali najlepsze efekty dają 2-3 treningi na partię tygodniowo. To wystarczająco często, żeby mięśnie rosły, ale nie tak dużo, żebyś musiał zamieszkać na siłowni. Skoro już wiesz, ile razy w tygodniu uderzać w daną partię, czas ogarnąć, ile roboty na nią wrzucać. I to właśnie jest objętość. Definicja. Objętość to nic innego jak liczba serii razy liczba powtórzeń razy ciężar. Ale uwaga, liczymy tylko te serie, które faktycznie dają bodziec mięśniowy, czyli takie, które wykonujesz blisko upadku mięśniowego.
Jeśli kończysz serię z jednym, dwoma powtórzeniami w zapasie albo idziesz do totalnej odmowy, wchodzisz w objętość. Jeśli kończysz z 5, 6 czy 8 powtórzeniami w zapasie, sorry, to nadal seria rozgrzewkowa i jej nie liczysz. Robiłem już odcinek o upadku mięśniowym, więc w tym momencie możesz kliknąć kartę w prawym górnym rogu ekranu i od razu zobaczyć, co dokładnie znaczy trenować do odmowy lub blisko jej. To właśnie blisko upadku mięśniowego mięsień dostaje bodziec do wzrostu. Nie chodzi o nudne machanie ciężarami, tylko o maksymalne wykorzystanie każdej serii. Ile tej objętości robić? Optimum dla większości ludzi to 10-20 serii na partię tygodniowo, wykonywanych tak jak wyżej, ciężko i blisko upadku. Początkujący 8-12 serii. Wystarczy, żeby mięśnie zaczęły rosnąć bez ryzyka przetrenowania. Średnio zaawansowani 12 do 16 serii. Dobry balans między bodźcem a regeneracją. Zaawansowani 16 do 20 plus serii, ale tu już trzeba pilnować techniki, regeneracji i diety. Inaczej zamiast progresu masz tylko zakwasy i frustrację. Najczęstsze błędy: za mało serii, brak bodźca, brak progresu. Za dużo serii, przetrenowanie, brak regeneracji, spadki siły. Liczymy tylko ciężkie serie blisko upadku mięśniowego. Nie chodzi o ilość machnięć hantlem, tylko o jakość i maksymalny bodziec. Lepiej 10-15 takich serii tygodniowo niż 30 pół serii i zastanawiać się, czemu nic nie rośnie. Skoro już wiesz, ile razy uderzać w daną partię i ile serii robić, czas je połączyć w sensowny plan, bo sama liczba serii nic nie da, jeśli wrzucisz je wszystkie w jeden dzień i wymiękniesz na trzeciej serii. Zależność. Większa częstotliwość pozwala lepiej rozłożyć objętość w czasie i zwiększyć bodziec mięśniowy bez przetrenowania. Lepiej trenować partię 2-3 razy w tygodniu po kilka serii, niż raz w tygodniu robić 15-20 serii pod rząd i żałować życia. Przykład dla klaty. Split klasyczny. 20 serii w jeden dzień. Serio, kto wytrzyma wszystkie z maksymalnym bodźcem? Upper lower lub push pull legs. 10 serii w poniedziałek plus 10 serii w czwartek. Lepsza regeneracja, częstszy bodziec i większa szansa na wzrost mięśni. Ważne, liczymy tylko serię blisko upadku mięśniowego, 1-2 powtórzenia w zapasie lub do totalnej odmowy. Seria z 5-6 powtórzeniami zapasu to tylko rozgrzewka i jej nie wliczamy do objętości. Nie chodzi o katowanie mięśnia w jeden dzień. Lepiej rozłożyć objętość w tygodniu, dać mięśniowi czas na regenerację i iść blisko upadku w każdej serii. Wtedy progres przyjdzie szybciej niż myślisz. Dobra, nie komplikujmy życia. Oto szybki przewodnik, ile serii i jak często walić w daną partię, na przykład klatę.
Początkujący, objętość na partię 8-12 serii tygodniowo, częstotliwość 2-3 razy w tygodniu. Lepiej rozłożyć te serie na 2-3 dni, na przykład poniedziałek 4 serie, czwartek 4 serie, niż robić wszystko w jeden dzień i żałować życia. Średnio zaawansowani, objętość na partię 12-16 serii na tydzień, częstotliwość standardowo 2 razy w tygodniu, ale jeśli regeneracja pozwala, 3 razy w tygodniu. Przykładowo poniedziałek 6 serii, czwartek 6 serii, albo poniedziałek 4 serie, środa 4 serie, piątek 4 serie. Dopasuj do siebie. Jeśli czujesz, że regeneracja kuleje, lepiej pozostać przy dwóch treningach. Zaawansowani. Objętość na partię 16 do 20 plus serii na tydzień. Częstotliwość 2-3 razy w tygodniu. Pilnuj regeneracji, diety i techniki. Inaczej nadmiar objętości może cię wykończyć szybciej niż maraton Netflixa. Złota zasada dla naturali. Objętość rośnie z doświadczeniem. Częstotliwość 2-3 razy w tygodniu to sweet spot. Każda seria powinna iść blisko upadku mięśniowego. 1-2 powtórzenia w zapasie albo do całkowitej odmowy. Masz plan, wiesz ile serii, ile razy w tygodniu, super. A teraz klucz. Sprawdź, czy plan działa, bo inaczej możesz machać ciężarami miesiącami i nadal wyglądać jak w pierwszym tygodniu na siłowni. Śledzenie objętości i progresu. Zapisuj każdą serię, ile powtórzeń, z jakim ciężarem i czy doszedłeś blisko upadku mięśniowego. Jeśli kończysz serię z zapasem 5-6 powtórzeń, nie liczysz jej do efektywnej objętości. To rozgrzewka. Analiza efektów. Po 4-6 tygodniach patrz, czy waga, siła i sylwetka idą w górę. Jeśli progres stoi, czas na więcej serii albo większą częstotliwość. Ale spokojnie, nie przesadzaj. Dołóż 1-2 serie na tydzień lub jeden dodatkowy dzień dla partii. Jeśli czujesz zmęczenie, spadek siły, problemy z regeneracją, zmniejsz objętość lub daj więcej czasu na odpoczynek. Adaptacja. Każdy ma inną regenerację. Jeden może robić 20 serii klaty w 2 dni i wciąż czuć energię, a inny przy 12 seriach jest jak zombie. Trzeba obserwować swoje ciało, nie kopiować kolegę z siłowni, który tyle robi i rośnie jak na drożdżach. Tip. Pamiętaj, nie każda wizyta na siłowni to cud. Czasem lepiej mniej, ale każda seria z sensem i blisko upadku niż 50 powtórzeń machania hantlami jak w rytuale voodoo. Podsumowanie. Notuj, analizuj, koryguj. To właśnie monitorowanie progresu oddziela tych, którzy naprawdę rosną, od tych, którzy tylko myślą, że rosną. Trening to nie tylko machanie ciężarami. Najważniejsze są dwa fundamenty: objętość i częstotliwość. Ustaw je dobrze, a twój plan zacznie wreszcie działać, a progres przestanie cię omijać. Objętość to ile serii faktycznie idzie blisko upadku mięśniowego w skali tygodnia. Nie liczymy serii rozgrzewkowych ani tych na luzie. Częstotliwość to jak często uderzasz w daną partię. Dla naturali złoty standard to 2-3 razy w tygodniu, choć zaawansowani mogą czasem pójść na 4, a nawet 6 razy. Wszystko zależy od regeneracji, grafiku i możliwości ciała. Pamiętaj, nie chodzi o męczenie mięśnia w jeden dzień, tylko rozłożenie objętości w tygodniu, maksymalne wykorzystanie każdej serii i konsekwentną pracę. To jest klucz do wzrostu mięśni.
Jeśli chcesz wiedzieć, jak to rozłożyć w praktyce w konkretny plan, przypominam mój poprzedni odcinek o najlepszych schematach FBW, push pull legs i upper lower. Właśnie się wyświetla na ekranie. Teraz Twoja kolej, sprawdź, ile serii i jak często naprawdę uderzasz w każdą partię w swoim planie. Zostaw komentarz, jak wygląda Twój tydzień treningowy i gdzie czujesz, że możesz poprawić progres. A jeśli materiał Ci się podobał, łapka w górę i subskrybuj, bo takich odcinków będzie więcej. W kolejnych odcinkach będzie więcej o budowaniu masy mięśniowej, więc zostańcie ze mną. Do zobaczenia.